For millennia, we studied the heavens, hoping to find our answers among the stars. Only now is
Cześć, ja jestem Divioner, a to jest gra Stellaris i najnowsze DLC Ancient Relics Story Pack. Otóż z góry was przepraszam za ten przyspieszony materiał z początku rozgrywki, gdyż po prostu nagrywałem sobie i wyeksplodował mi Stellaris, następnie nie zapisałem sobie tego 9-minutowego komentarza. Z racji tego stwierdziłem, że szkoda, żeby te 9 minut wyrzucać i zacząć rozgrywkę od poprzedniej części, to też zrobiłem szybki przyspieszenie tego, co się działo. Zapraszam na dalszą część. Witam Was ponownie, znaczy się kontynuujemy, jest to ciąg dalszy poprzedniej części odcinka, ponieważ tutaj mi eksplodował jakoś Stellaris i nie wiem, co się stało właściwie. Nie wiem, czy sytuacja właśnie się przed chwilą nie powtórzyła z tym smokiem. I też nie wiem, czy wysłaliśmy kolonizatora. Tak. Wysłaliśmy kolonizatora. Akurat gramy na trybie Iron Man, więc tutaj nam się po prostu po wyjściu z gry, jakimś nagłym zamknięciu, autosave jest po prostu w danym momencie rozgrywki, co byśmy nie mogli czytać wcześniej. Okej, opuszczony park rozrywki. Tamtejsze struktury nie są tak stare, jak nam się z początku wydawało. Zdaje się, że jest to jakiś plac zabaw albo park rozrywki. Oficer naukowy Ksanowa Karupe twierdzi, że wiele z tych urządzeń to bardzo skomplikowane twory, z których możemy wiele się nauczyć. Dla obcych budowniczych mogły to być nowoczesne czujniki albo gigantyczna instalacja artystyczna. Ale my, Eliadorowie, widzimy to bardziej jako miejsce, do którego można zabrać młode, żeby trochę się tam pobawiły. Intrygujące. Mamy tutaj bardzo duży zasób, wsparcie, zasób, w badania socjologiczne. I tak, chcąc, nie chcąc, ale może raczej chcąc bardziej niż nie chcąc, musimy udać się tutaj i po prostu stworzyć wasala z tych nawiów. Kim wy jesteście, waszmościowie?
Technology. Właśnie.
Construction complete.
I mamy tak. Skolonizowaliśmy świat. Świat oceaniczny z bardzo wielką możliwością do przekształcenia do świata Ekumenopolis, czyli przemysłowego, który zawiera bardzo dużo dzielnic miasta.
Technology secured.
Oczywiście możemy wykorzystać początkowo te sektory górnicze. Dalej to już będzie wielka metropolia. No i tak, i tutaj mamy zniewagę dyplomatyczną od XT-489, czyli eliminatorów, eksterminatorów, którzy nie są zadowoleni z naszej obecności i są już coraz bliżej naszych granic. Jeżeli uda im się dotrzeć w tę planetę, tu w ten układ, no to już mamy chatko się przyznać przesrane. Potężna, o fuck. Pakt obrony minus tak, ostrożność. Względna potęga, baza minus 50. No cóż, oni mnie tutaj rywalizują. Nie rywalizują mnie, więc na razie się tam nie angażujemy. Okej, podstawowe zadania bojowe. Szybkość rozwoju kolonii, czy może obrona punktowa bateryjna? Szybkość rozwoju kolonii. Teraz tak, spójrzmy, czy możemy jakiegoś mądrego naukowca jeszcze zatrudnić. Nie, nie możemy. Ten i tak jest dość mądry. Okej, statek konstrukcyjny. No cóż, musimy ten Honamter zająć, bo to będzie taki właśnie nasz... Tutaj jest jakaś anomalia. Anomalia, której nie podjęliśmy się. Nasi naukowcy przeskanowali to pole i wykryliśmy pewną nieregularność. Odczyty, badaj to. Jej ślady życia to też badajcie. Nie obchodzi mnie, który się podejmie tego ryzyka wyzwania.
Construction complete.
Okej, tutaj mamy tak. Habban. No i tak, oni tutaj jakoś się z nimi nie lubią. To może potężna już jest siła floty. 4 planety. No, powiem wam, że niespecjalnie. Jeszcze ci, co mnie na minus 200 nie lubią.
Colonization in progress.
Ale z tymi nie lubią się bardziej. <laughs> Wszak są w stanie wojny. Okej, mamy zbadane kolejne dwie technologie z dwóch dziedzin. Ja mam tutaj wielkość puli przywódców, bądź jakąś teren.
Construction complete.
Dobra, usuniemy sobie jakąś przeszkodę, gdyż mamy tutaj bonus do tego.
Technology secured.
Fabryki sztucznych kryształów i gwiezdna twierdza. Co by nam się przydało dalej, bardziej, bądź stacje górnicze na drugim poziomie. Jeszcze tak, gwiezdna, dwa budynki, 4 moduły.
Construction complete.
Sztuczna, to jest litodowa fabryka kryształów. A weźmy sobie to Wymyślmy, zbadajmy. Opuszczone urządzenie do terraformingu. Księżyc. Marihuaninen. Odkąd się tu osiedliliśmy, odkryto kilka anomalii w miejscowej biosferze. Ekosystem jest niestabilny i nie rozwinął się zgodnie z prognozowanymi modelami dla świata tego typu. Nasi naukowcy podejrzewali, że ktoś maczał w tym palce. A teraz te przypuszczenia zostały potwierdzone. Kilku naszych kolonistów natknęło się na wielki podziemny kompleks terraformujący wybudowany tysiące lat temu. Jego urządzenia zostały najwyraźniej wyłączone w połowie procesu terraformowania, przez co biosfera globu znalazła się w swoim obecnym, niedokończonym stanie. Jeśli dostarczymy tym maszynom energii, będziemy mogli włączyć je na nowo. Trudno jednak powiedzieć, jaki będzie końcowy rezultat tych ich działań. Nie może być gorzej niż jest. Włączcie je. Jest to świat. Budowa materialna asteroidy odróżnia się od sąsiadek. Prawdopodobnie ma inne pochodzenie niż pozostałe ciała w tym pasie asteroid. Powinniśmy zbadać to dokładnie. I to jest tak.
Situation log updated.
Motyw tej planety może być taki, że możemy mieć świat gajański.
Anomaly found.
Jest oceaniczny, to może być ewentualnie świat toksyczny i mamy przesrane. Giną wszyscy na tej planecie. No i teraz tutaj mam dylemat, ale pójdźmy w to. Zbadajmy sobie ten rejestr, bo tu mamy anomalię. Zbadajmy sobie ten puszczony projekt Terraform. Wznowić proces. 166 miesięcy. Co badamy w socjologii? Czy jest to coś istotnego? Nie jest nic istotnego, także możemy sobie terraformację przeprowadzić. No i zbadajmy sobie te drony. A nuż może odkryjemy jakąś technologię laserów górniczych, czy coś w tym stylu. Zbudujmy posterunek obserwacyjny i w następnej kolejności zbudujemy sobie stacje górnicze. Ok, mam tutaj świat, który jest na 60% możliwy do zamieszkania przez naszych grzybów. Grzybiarzy, które po prostu, no powiem wam, że ten gatunek był udanym eksperymentem naszych naukowców, którzy to mądrze zrobili, że tych łonych wzięli ze sobą z tej planety, na której sobie po prostu istnieli. A u nas zaistnieli. Także jak najbardziej dobra opcja. Ok, bo mamy 1000 siłę floty, możemy mieć 15 statków i mamy już projekt tych niszczycieli.
Jest tak, zarządca flot. Co tu w ogóle? Kula śmieci. Załoga From Beyond donosi, że widniejący na skanerach obiekt, który początkowo wydawał się asteroidą, w rzeczywistości jest gigantyczną, unoszącą się w przestrzeni kulą odpadów. Można tam znaleźć potrzaskane szczątki różnych pojazdów, rakiet i niebezpiecznych, w tym również radioaktywnych materiałów. Najwyraźniej jest to stare śmietnisko nieznanej obcej cywilizacji z początków ery podboju kosmosu. Można by powiedzieć, że była to cywilizacja międzygwiezdnych bałaganiarzy, wystrzeliwujących niebezpieczne odpady w orbitę, zamiast składować je na powierzchni planet. Datowanie radiometryczne wskazuje, że szczątki te liczą sobie wiele milionów lat i dryfują przez kosmos z nieznanego punktu początkowego przez większość tego czasu. Oficer naukowy Ksanowa Karupe zauważa, że niektóre materiały znajdujące się w tej kupie złomu są dość rzadko spotykane i można by je przetworzyć na przydatne surowce. Nie marnuj, nie będziesz w potrzebie, a nie będziesz w potrzebie. Proszę, jakieś nowe przysłowie. Ewentualnie ja go po prostu nie znam. Okej, przejdźmy ten statek. Nowy szablon, ale to może najpierw przejdźmy sobie do projektów okrętów i mamy wyłączone automatyczne. Wyczyść projekt, auto, mamy już nowe lasery, mamy nowe bomby. I tak, tutaj mamy syfony, energetyczną broń. Ale mamy tutaj L-kę, więc wrzucimy sobie L-kę i to mamy tak 60 na 162 uszkodzenia, minus 50% uszkodzeń do osłon i plus 50% do pancerza.
Construction complete. Star system charted.
A tu nasze miotacze plazmy mają 72 do 50 i są lepsze. To czemu mi daje to tu zamiast to tam? Jest to broń energetyczna, to jest broń plazmowa. Energetyczna również. No ale ma większy zakres obrażeń. Odnawianie jest ciut dłuższe. Celność mamy na 80%, to mamy 10% więcej. Namierzanie 5%, również zasięg 80, a to ma zasięg 80, czyli no, można by rzec, że ma większe obrażenia, ale kosztem 10% mniejszej celności. No ale my mimo wszystko weźmy sobie komputer, artyleria, tryb liniowy czy tryb eskorta.
Trzymał się na dalekim zasięgu 80 i ostrzeliwał cele z broni dalekiego zasięgu. 40 zasięg tutaj masz. MK, byśmy ci tu wrzucili tę plazmę na MC, to do 60 doleci. 75 z zwojowych. To nie. Okej, to będziemy mieli podwójną plazmę. Na 60 i na 80, czyli damy sobie tryb eskorta. Tak. Do 30. Bliski, a to może nie. Do 50, bo ten jest do 80. To na 50 to się zmieścimy w obu tych urządzeniach. Tutaj damy wzmacniacz reaktora, co nam zwiększy koszt, a co tu daje nam? Produkcja energii 20. A, bo to będziemy mieli większą energię. Ale mocy już mamy wystarczająco, także nie potrzebujemy jej dodatkowo zwiększać, chyba że nam daj bonusy rdzeń plus 80. Starczy. Lapis Alta. Tak. Nadpisz projekt i zobaczmy tę korwetę. Czy ona potrzebuje więcej? Nie potrzebuje więcej mocy i ty masz rój. Okej, bardzo dobrze. To teraz możemy sobie zarządzać flotą i mamy tutaj do 30 statków. Czemu? Limit dowodzenia floty mamy 30, a maksymalną mamy do utrzymania 20. No cóż, skoro tu mamy 15, dodajmy sobie projekt floty niszczyciela Lapis Alata i dorzućmy sobie do maksymalnego limitu utrzymania floty. Nie, troszeczkę przejdźmy ten limit. Przeskoczmy to. Dajmy sobie maksymalny limit dowodzenia floty. I wzmocnij okręty kosztem wszystkich pewnie tych, ok. Zanim my zbudujemy te okręty, to będziemy w stanie już sobie zbudować jakąś stację i walniemy sobie jakiś ten, może tutaj jakiś moduł do kotwicowiska, ale ulepszenie kosztuje nas 200 stopów, nie posiadamy ich na chwilę obecną, a posiadamy bardzo dużą ilość minerałów. Można byłoby to wykorzystać. Ulepszyć możemy statki nasze. Ok, przejdźmy sobie do podglądu planet. Tu możemy zbudować kolejny budynek, ulepszyć obecny. I tak, czego nie mamy, czego mamy bardzo dużo. Cóż, no musimy uderzyć teraz w budowę z fabryk stopów, bo musimy jakoś nadgonić produkcję zasobów takich właśnie jak stopy. No i cóż, prądu mamy, minerałów mamy aż nadto.
Jest to, wydaje mi się, bardzo pokaźny zasób. No i tutaj mamy zbyt mało energii, żebyśmy mogli coś wskórać rejką. Co my mamy tutaj do zorganizowania? Wszystkich mamy sporo. Możemy rozwijać jeszcze świat, oczywiście, jak najbardziej. Po prostu w energię może, ponieważ mamy niewystarczającą ilość zasobu. I tak, budowa materialna tej asteroidy odróżnia ją od jej sąsiadek. A to już było. Nie będę się powtarzał. Okej, tu na tej kolonii pradawnej możemy właśnie bardzo fajne rzeczy ogarnąć. Tu mam duży potencjał do produkcji prądu, więc wykorzystajmy sobie ten zasób do produkcji prądu. I w Rejkom mamy większy zasób, większy potencjał budowy minerałów. Oczywiście reszta... O, i tu mamy świat. Okej. Asteroida Koprolit. Przejdźmy do tego miejsca wydarzenia. Coś, choć trudno to zaakceptować, wszystko wskazuje na to, że asteroida XC66 jest korpolitem, kawałkiem skamieniałych odchodów jakiejś olbrzymiej istoty żywej. Prawdopodobnie ma prawie miliard lat. Większość jego organicznych składników zmienia się w złoża minerałów. Nasi naukowcy są zdumieni i zastanawiają się, jaka istota mogła wydalić coś takiego. Zadziwiające. Skoro zastanawiacie się, jaka istota mogła wyprodukować takie coś, to po prostu weźcie, zobaczcie w rejestrach, co znajduje się w układzie Propus. Właśnie. Tak, ta istota, która jest ciut większa od naszej planety, wisi nad nami fatum smoka. Mogła zesrać się miliard lat temu i po prostu dryfowało to. Może katalizator tam się znajduje, warto by było te odchody jednak przeanalizować pod tym kątem. W sumie z mojej strony to będzie na tyle, jeśli chodzi o kolejny materiał. Zapraszam na kolejne części. Jeżeli jesteście ich ciekawi, to oczywiście zachęcam do subskrypcji, do ocenienia materiału. Trzymajcie się i strzała.
The answer is obvious. Power and influence. Your people are hoarding the knowledge of my race for their own gain. The last. I am the final hope to avenge our people. The activation process has begun.